Witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie jest do wygrania ponad 800 fałdolcy. A co trzeba zrobić, aby je wygrać? Łapka w górę, subik razem z dzwoneczkiem. No i przede wszystkim najważniejsze, bo z tego będziemy losować, to komentarz. Zostaw jakiś fajny komentarz, ja przypnę ci serduszko. Możesz napisać fajny film, czy coś tam napisz fajnego. No i zapraszam was do oglądania, słuchajcie. Dzisiaj będziemy wbijali platynę. Troszkę sobie podkampimy i mianowicie, słuchajcie, jak już widzieliście, mogliście zauważyć, FPS-y, słuchajcie, są lepsze niż wcześniej, więc tak, mamy RTX 4090 doszedł do nas wreszcie, słuchajcie. No i teraz można grać, słuchajcie, nowy procek, nowa karta graficzna. No i teraz pociśniemy, słuchajcie. Mam nadzieję, że uda nam się wbić tą platynę. Aktualnie mamy, słuchajcie, bodajże złoto 2, tylko czy mi się uda broń dostać? Bo na razie to średnio widzę, mamy PMA, to znajdę kewę? Coś tam jest. Okej, pito, pito, pito. Mamy chłopa? Ty. Dat. Dat. Człowieku. Ale mam lipę. Okej, mamy pompę. Bierto, bierto. PMA mamy. Muszę się szybko uleczyć, nie? Bo się zastanawiam, czy podjechać w sumie. Bo możemy źle skończyć, jak tam podjedziemy. Przelutujmy sobie poboczne, słuchajcie. Przelutujmy sobie poboczne rzeczy. Jest jeden? Jezus, nie trafiłem. Aj, co? Przez ścianę mnie zabił. Fajnie, okej. Mamy więcej domków do przelutowania. Przelutujemy sobie tutaj wszystko. Nawet chłopów zbytnio nie widzę. Dość czysto nawet. No i nie popełnijmy już tego błędu. Zbierajmy macy, bo bez maców ani rusz. Gdzieś słyszę skrzynkę. O, to się przyda mocno. Dobra, mamy komplet. Dobra, 100%. No to teraz aby jakiś frag by się przydał. O, legendarna. No proszę. I mamy co? AWP to jest? Tak czy nie? Co to jest? A to jest to. Ale w sumie możemy to wziąć. Możemy spróbować. Jeszcze w sumie tym nie grałem na dobrą sprawę. A w komentarzu napiszcie, co myślicie o tym sezonie i jak myślicie, czy kolejny sezon będzie ok, czy raczej wyjdzie im tak średnio. Jak myślicie? Jak myślicie, czy im ten sezon wyjdzie, czy nie? Bo w sumie sam jestem bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. Może jacyś likerzy są. Jeżeli są jacyś likerzy, którzy to oglądają, to dajcie znaka jakiegoś w komentarzu, co tam w ogóle się dzieje. Czy macie jakieś informacje na ten temat? I kluczyk. Mieczyk? Nie. Raczej go nie biorę. Nie sądziłem, że aż tak pusto tutaj będzie. Jest boss. Żeby te boty jakoś odizolować. Jezu, traf coś. No, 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 nie. Boty znikły. Muszę go szybko wyeliminować, bo nie wiem, co boty robią. Dobra, mamy to. Ej, tu jest... Dobra, myślałem, że chłopy przyszły, człowieku. Ale się zlękłem.
Dobra, walić te boty, niech sobie tam są, może kogoś obiją przy okazji. Pora tworzyć safe. To co? Lutowanko i kilowanko, pozabijamy troszkę. Lepiej, żebyśmy to zrobili niż ktoś nas. Ojejku, no dobra. A mogę, dobra. Myślałem, że nie mam slotów, ty. Będziemy w nich rzucać kamieniami. No dobra, jest to troszkę lepsze od AWP. Chociaż jeżeli bym to tak zrobić? No dobra, teraz mamy fajne itemy. Amunicja zawsze na propsie, też się przyda. Żeby to wypiję. Żeby tylko heada teraz nie dostać. Okej, wszystko pod kontrolą, aby na razie. Nie wiem, czy ten domek jest w strefie, ale fajnie jakby był. Ja mam taką wizję, nie? Taki pomysł jakby. I sobie posiedzieć tak, nie? I poczekać. Mogę spokojnie napić. A typów jak nie ma, tak nie ma. Co jest? To są trójki, czy co ja gram? Czy oni się nie strzelają? Nie mów, że ja gram trójki. Oh my god, powiedz, że to są trójki. Gra w BattleRoyale, gra w oddziałach. Oh my god, człowieku, gramy oddziały na solo. Dobra, podwójny bonus, jeżeli to wygram. Słuchajcie, jeżeli to wygram, to będziecie mogli coś sobie wybrać za 1200 fałdolców. Jeżeli przegram, no to dostajecie coś za 800 fałdolców. Albo niżej. Zależy. Tylko pamiętaj, że musisz zostawić komentarz, bo jeżeli nie zostawisz komentarza, nie będę miał z czego losować. Pamiętaj, to jest bardzo ważne. Chyba wyspa powstała, chyba wyspa się stworzyła. Szczególnie, że nie mam wszystkich maców jeszcze. Lekkie palce również się nie przydadzą się, nie mam PMA. Gramy pod placement, jakby ktoś tutaj... Boże, wystraszyłem się, a to kamień był.
No kamień był.
Myślałem, że tam jest typ, masakra. A chcę to wygrać, słuchajcie, żebyście mogli tutaj skorzystać, dostać te fałdolce, nie? W postaci jakiegoś skina na przykład. Oj, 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 oj. O tak, albo nie, nie potrzebuję, w sumie i tak mam ten. Człowieku, ale wypadałoby się gdzieś schować. Masakra, ej. Jeżeli ja to wygram, będzie gigachat. Żyje 16 osób, beze mnie to 15. Nie no, do krzaka nie wejdę, bo jak ktoś będzie snajpił, trzeba mieć wszystko na uwadze. Wejść do jakiegoś domku, słuchajcie. Budować sobie jakiś daszek. Ej, powiedzcie mi, nie powinien się nikt połapać, jeżeli zrobię tak. Tak. I zrobię tak, nie? I zrobię, czekaj, jak to się robiło. Tak?
Tak i tak. O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Nie. Napraw to. Oś ty w mordę. Nie to. Dobrze. Ale bym to zmaścił. O! Nie powinni się połapać, nie? Że tu ktoś jest. Dobra, mamy wizję, aby. Czekamy dalej. Tam są chłopy. Będzie tragedia, jak zaczną do mnie strzelać. Ale wtedy muszę wymyślić sobie myk. Jezu, znowu ten błąd. Nie no, nikt się nie połapie. Ktoś jedzie. Jedzie. Jedzie.
A few moments later.
E? Pod górkę nie umie wyjechać? Ej, stary, pocisnę ci to auto, jak nie umiesz wyjechać pod górkę. Nie? Na koło? O, patrz, chłop tu szedł. On go słyszał. Kolejny. Uff, jest niebezpiecznie. Wściekły kurczak. I chłop. Ej, ale piękna głowa by wyszła. Burza. O burza, ale zepsułem. Nie mogłem się powstrzymać. Dead? Chcę jeszcze strzelić w nich. Może kogoś zabiję. Wow, dobra, robimy to. Uciekamy teraz. Tu jest gdzieś bot. Mogę sobie go zrekrutować. Chodź, Glutek, przydasz mi się. Nawet nie wyobrażasz, jak bardzo. Coś się rodzi. Muszę to przerwać. Gdzie jest auto? Nie wiem, gdzie jest auto. Tutaj. Kurczę, bela. Najgorzej. Właśnie na mnie leci typ. Chyba. Gdzieś obok mnie. Boże, strefa. Biegnij. W mordę jeża, jakby to pan Boczek powiedział. Mam przekichane. Żeby apteczka była. Boże, bot zginął. Ja mam chłopów. O Jezus. Oj. Dostał? Oj. Jest giga źle. Ja. Leć. Dead. Do góry. Okej. Leć.
Ojejku. Nie! Zesnajpił mnie, tak blisko było. O kurde, no dobra. No to słuchajcie, na dzień dzisiejszy wylosujemy coś między 500 fałdolcy a 800. Niestety było bardzo blisko. Kurczę, jakby mnie nie zasnajpił, no to mielibyście w rękawie, słuchajcie, 1200 fałdolcy. No ale to zawsze coś, słuchajcie. Dzięki, że byliście, słuchajcie, dzięki za oglądanie, słuchajcie. Zapraszam do kolejnego oglądania. Wbiliśmy niestety tylko złoto, ale w kolejnych seriach może nam się uda. Mam nadzieję, że będziesz w kolejnych seriach. Trzymaj się, subik razem z dzwoneczką, pamiętaj o komentarzu, żeby wziąć udział w konkursie. No i siemaneczko, trzymajcie się do kolejnego. Elo.